Siedzę tu od rana i tak sobie myślę, siła mi zabrana. Czy to jakieś święto i dzisiaj znowu mamy? Tak, to poniedziałek, więc się dziś zbieramy. Trzeba odwiedzić szefa dziś z samego rana i zapytać, czy jest możliwa dziś zamiana. Bo pracować jakoś ciężko dzisiaj będzie. Trzeba odpocząć w końcu po naszym
Jakbym była teraz w ciąży i okazałoby się, że są to bliźnięta, jak byś dał im na imię?
Orzesz w mordę! Ale to dziewczęta czy chłopcy?
No chłopcy.
No to dałbym na imię Dawid.
No, a, a jednemu Dawid, a drugiemu?
No to też Dawid.
No ale to głupie. Dla obu?
Dlaczego głupie? Pomyśl sobie, ile to wygody. Wołam jednego, Dawidku, podasz tacie piwko? I od razu z automatu mam dwa.
Rising with each beat that the music is bringing. We are flames in the fire that keeps burning. We're invited.
Się zakochałam w tobie, że tabletków nic nie potrzeba brać, bo tak działasz na mnie.
No wiesz ty co?
Wiecie, dlaczego ja mam zawsze takie poplątane te włosy? Bo moje kosmate myśli już się w mojej głowie nie mieszczą. Właśnie dlatego.